Temu jest sponsorem dzisiejszego filmu, do którego zaprosiłem swoją młodszą siostrę.
Cześć!
Historia jest taka, że w czerwcu tego roku zamówiłem paczkę, o której totalnie zapomniałem, jakie rzeczy znajdują się w środku.
A w sumie to czemu ja tutaj jestem? Temu?
No temu to się mamy przyjrzeć, ale czyta się Temu. Madzionka w dzisiejszym filmie pomoże mi ocenić, czy wziąłem fajne produkty, razem je przetestujemy, a oprócz tego będziemy mówić o cenach, ale absolutnie nie pamiętam, ile mnie co kosztowało, więc zrobimy tak, że otworzymy, pogadamy, a potem pogadamy o cenie. Chcesz czynić honory?
Zróbmy to.
Macie, ale ostrożnie, to są cenne rzeczy i fajne gadżety. Co będzie numero uno? Co to jest?
Jakiś wieszak. Wygląda, jakby tutaj się wieszało na... A może do ładu...
Jak dobrze pamiętam, to się na czymś wieszało. No Mać, dobrze kombinowałaś.
Ale z czym?
No z tym, z naszym pierwszym urządzeniem. Otóż jesteśmy teraz w samochodzie, to jest elastyczne i miękkie. Montujemy to w tym miejscu i mój samochód do tego nie pasuje do końca, ale mając torbę na przykład z zakupami, jesteśmy w stanie ją sobie na przykład tutaj zawiesić, żeby nie leżała na ziemi.
Czyli to nie jest do telefonu.
Nie, to nie jest do telefonu. sześć dwadzieścia siedem.
Spoko, tylko nie znaleźliśmy dokładnego zastosowania. Znaczy, wytłumaczyłeś, że to jest na samochód, do tego na siedzenie. Nie wiem, czy znalazłam to zastosowanie u mnie w jakiś sposób, więc tak.
Weź do siebie i przetestuj. Może o drugiej rzeczy będziemy wiedzieć coś więcej.
Dobra, no to losujemy. <laughs> Nie wiem, czy będzie prościej.
To jest słuchawka! Wykonana w pełni z plastiku, z możliwością chyba włączenia, wyłączenia i wyboru różnych trybów.
Tak się leje standardowa słuchawka, natomiast nasza nowa nie pasuje stylistycznie do miejsca, ale jest zatrzymana. Ło.
Na to, na co należy zwrócić uwagę, to to, że tutaj jest wyłącznik. Wciśnij, Maciek, on jest miękki.
U.
Czaisz?
No, bardzo fajnie chodzi.
Nic, tylko w takiej łazience się umyć, nie? Sprawia to dużo przyjemności, tylko należy pamiętać, żeby nie używać tylko i wyłącznie tego wyłącznika, bo... No bo mogłoby, wiesz, co by się okazać, że on może puścić, albo położymy niechcący słuchawkę i na przykład zacznie się ponad coś, a tego byśmy nie chcieli. Przepraszam, moja łazienka jest w takim stanie, a nie innym. piętnaście złotych dwadzieścia osiem groszy. Strasznie plastikowe, ale działa. Pytanie, jak długo? Już zamówiłem tylko jedną, to nie mam jak z sobą rozmawiać. Pozwólcie, że ja wybiorę kolejną rzecz numer... Aha, dobra, już wiem, co to jest. Ostatnio słyszałem, że coś mi chodzi po strychu i zacząłem stukać w sufit i przestało chodzić, więc stwierdziłem, że na pamiątkę wezmę sobie naklejkę imitującą myszkę. A że kotek ma tam zaraz obok jedzonko, ja myślę, że będzie zadowolony. Taka mała głupotka. Naklejka złoty czterdzieści osiem. Kupiłbym ponownie.
Ja też, fajna.
I kolejna rzecz to będzie... <gasps> Co to jest? Dmuchacz do kurzu.
Czy to jest odwrotność odkurzacza?
Zamiast kupować powietrze w sprayu, które jak odwrócimy, to może nam zacząć pluć na elektronikę albo możemy sobie odmrozić rękę. Możemy kupić... Wczułem się.
To zamiast tego można sobie kupić coś takiego, poczekać chwilę, aż się rozpędzi i posprzątać.
Nie poczekałaś, aż się rozkręci. sto dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem.
W sumie No.
To są w miarę normalne ceny za tego typu dmuchawy, a można sporo oszczędzić, zwłaszcza podczas sprzątania, bo kiedyś dużo puszek sprężonego powietrza zdążyłem już zmarnować. Zamiast kupować, kupujesz raz, działa cały czas. To jest ten produkt, który kupiłbym zdecydowanie ponownie.
To lecimy dalej. A coś małego. Są czyściki do czegoś.
To są zarąbiste czyściki. Otóż jeżeli jesteście użytkownikami chociażby telefonu, który ma złącze U S B C albo tak jak ja mam tutaj Lightninga, to można w bardzo tani sposób kupić sobie tego typu czyściki. Od Dagmary udało się troszeczkę syfu wyciągnąć, ale tak naprawdę to ona wybrała te czyściki i to nie do telefonu, tylko jak mamy słuchawkę prysznicową, to chciała po prostu czyścić te dziurki. Nie wszystkie dziurki siurpają jak powinny, a winą jest kamień. Wsadzamy, czyścimy i patrz. Widzisz, ile syfu z jednej dziury? O panie, patrz jaki obrzydliwy. O kurcze. Widzisz to? Widzisz, że tam kamienia wyszło? A twoje dziurki są w jakim stanie? cztery złote osiemnaście groszy.
Można takich więcej, bo dość szybko się zużywają.
Też problem jest taki, że ten drucik lubi sobie wyskoczyć, jak się dużo nim porusza, ale wyczyściliśmy, więc czterdzieści jeden groszy za sztukę wychodzi nie tak źle.
W większych opakowaniach będzie też taniej.
A są większe opakowania?
Na pewno.
Myślę, że coś takiego warto mieć w domu, zwłaszcza za cztery złote. Mam nadzieję, że ja wylosuję coś nie do sprzątania i widzę, jedna rzecz się tutaj przebija. Spróbuj zgadnąć, co to może być. Co to?
Wiatraczek. Zakłada się na szyję i to chłodzi.
To jest najlepsze, że to sobie możesz tak ustawić jak chcesz.
Oho.
Ładuje się przez mikro U S B, a jak odpalimy... No dobra, tego nie przetestowaliśmy, to przetestujmy to tutaj.
Wygląda jak słuchawki.
Ale patrz jak się ten chłodzi.
A ja faktycznie chłodzi.
I co jest najlepsze moim zdaniem, to nie wieje bezpośrednio do ucha. Jest dosyć głośne. Zgadnij ile?
Podobnie jak tamten dmuchawo.
Nie, mniej.
Pięć dych.
trzydzieści jeden złotych czterdzieści siedem groszy.
A tego to się nie spodziewałam.
A ja mam na to patent, wezmę słuchawki z A N C.
I będziesz wkurzać tylko otoczenie.
Wciąż trochę słyszę, ale mniej. Co?
Teraz ja!
A nie zaglądaj do środka.
A, to jest stoper do drzwi. Znaczy nie stoper, tylko żeby jak się otwiera drzwi na ścianę, to żeby nie uderzało w ścianę.
To prawda. To mi każdy co chwilę przesuwał w inne miejsce, przez co cały czas uderzałem drzwiami w tą ścianę, a teraz tego mogę się pozbyć, to mogę nakleić tu. Jeszcze większa dziura jest teraz w tej klamce, bo nie przykleiłem. No i o to chodzi, ty, i to jest w ogóle to jest ładne. dwa czterdzieści osiem.
Simba. <laughs> Trzyma się.
Taniej niż w markecie budowlanym, a praktyczne i pójdzie na ścianę. A spróbuj odpakować rękami z tyłu.
Sznurówki, nie do wiązania, tylko się wkłada do buta i działają w twoim kolorze.
Ładne. Ile mówisz?
Pewnie jest pięć złotych.
pięć pięćdziesiąt siedem. Jedyne co, zamontowaliśmy tutaj dwie najdłuższe na sam koniec, ale to tak sprawia, że dosyć ciężko wchodzi noga. Mimo wszystko but się dobrze na niej trzyma. Już nigdy nie będę musiał wiązać butów, a wiesz czego jeszcze nigdy nie będę musiał robić? O, szukać mikrofonu do telefonu. Tylko wiesz, że teraz nowe telefony już nie są na Lightning, a ja kupiłem to do Lightninga. W zestawie takiego mikrofonu znajduje się parę akcesoriów, mianowicie mikrofon numer jeden, mikrofon numer dwa, odbiornik do telefonu na Lightning oraz jest przewód do ładowania na U S B C. Nowocześnie. Są wykonane z takiego bardzo podłego plastiku i ogólnie człowiek ma wrażenie, jakby miały się zaraz rozpaść. Ja nie wierzyłem, że one będą w ogóle działać. Słychać w ogóle, bo odsłuchaliśmy tych próbek, że jakieś wytłumianie hałasu, coś w tym stylu próbuje gdzieś tam działać, przez co ten głos jest taki mocno, bym rzekł, obcięty. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, że nasz głos jest zrozumiały. Jak sądzisz, ile taki zestaw, zwłaszcza że to jest akcesorium akurat w wersji dla iPhone'a kosztowało?
Około osiemdziesiąt złotych?
I tutaj cię zaskoczę. trzydzieści sześć złotych trzydzieści dziewięć groszy. A teraz, jak patrzyłem, to akurat jest na promce za dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Pomyśl sobie, że za tą cenę miałem wrażenie, że w ogóle głos będzie totalnie niezrozumiały, natomiast tutaj ten głos jest naprawdę przyjemny.
Wow.
Ja jestem zdziwiony, że to tak działa. Nie mówię, że każdy taki sprzęt tego typu będzie działać, bo bardzo często się zdarza, że kupuję coś tak ultra taniego i to jest fatalne. Natomiast ten zestaw moim zdaniem jest fajny. A jakbyś tak w dwóch słowach powiedziała, jak się czujesz?
Niedobrze.
Dziękujemy bardzo za wyczerpującą odpowiedź. No ogółem sami słyszycie, te mikrofony naprawdę fajnie działają. Mają swoje ograniczenia, ale jak za trzy dychy, nie, to niecałe w tym momencie, przynajmniej tak jak teraz nagrywam, to jest moim zdaniem fajna rzecz. To, tak?
Fajne. Mhm.
Kupiłabyś?
No, w sumie tak. Jeszcze nie.
Sprzedam za dwadzieścia pięć.
<laughs> To jest, a można otworzyć bardziej. O. Głośniczek do pod prysznic.
Kiedyś kupiłem sobie taki głośniczek, był w kolorze zieleni, nawet zrobiłem o nim film. Jest to małe urządzenie, które możemy przykleić sobie na przykład na szybę pod prysznicem i odpalić muzykę. Ale to jest chyba z R G B.
Kolory. Ale to ma szansę jakoś brzmieć w miarę tak git, bo jak się to przykleja tutaj, to głośniczki są z tyłu.
To nie jest ten magiczny głośnik, który jak przyłożysz do czegoś, to z tego się robi pudło rezonansowe. To jest po prostu głośnik, żeby słyszeć jakąkolwiek muzykę. Ja często ryzykuję i wkładam swój telefon pod prysznic. Kupiłem to dla siebie, no. Te głośniczki nie należały nigdy do drogich, natomiast ten jest R G B. Zgadnij, ile kosztuje.
Mm, z pięćdziesiąt złotych.
dwadzieścia osiem siedemdziesiąt siedem. Jak pod prysznic, to nie tak źle.
Ciekawe, czy na pewno wodoodporny. Dobra, to ziemniak sobie poimprezuj, a ja teraz zgarnę coś większego. O, na przykład puzzle. Co to jest?
A, to są puzzle, które są reklamowane jako puzzle, które można ustawić sobie na przykład na parapecie, żeby spędzać wiosenno-zimowo-jesienne wieczory w sposób taki przyjemny. I te puzzle są pokryte delikatnym takim...
Milusie! Taka ciekawostka, uwielbiałam przychodzić do ziemniaka do pokoju, siedzieć u niego na parapecie. Mam takie wspomnienie, że patrzyłam przez okno na dół i przyjechała limuzyna. Było takie, o, limuzyna, patrzcie! Ziemniak mi wtedy powiedział, że będę gwiazdą, <laughs> już nie mogę się nie zaśmiać. Będę gwiazdą rocka i będę cię takim samochodem woził.
Z marzeń o zostaniu gwiazdą rocka została mi tylko gitara, ale przynajmniej teraz nie muszę siedzieć na zimnym kamieniu, bo jestem izolowany, odizolowany.
A mi zostało miejsce w kącie. Zajął, zajął najlepsze.
Te puzzle, wiesz skąd mam? Trafiłem na kodzie. Dostałem jakiś kod na kupon, więc kupony na dole. Wszystko wytłumaczone. Normalnie one kosztowałyby pięćdziesiąt trzy złote dwadzieścia osiem groszy za dwanaście sztuk, czyli za dwie takie maty, jakie zbudowaliśmy tutaj. Natomiast w promocji zapłaciłem pięć trzydzieści cztery. Za tą cenę to jest zarąbiste. Wykonanie, powiedziałbym, takie bardzo podstawowe. Ja widzę coś tutaj małego i drobnego. Otóż to jest coś praktycznego. W kilku sztukach przyszło. Wiesz, co to jest?
Tak.
To jest Protection R F I D. Jest nastrojka, to każdy z was może wybrać sobie po jednym.
To jest fajne.
Została mi złota karta. Nieważne jak bardzo świecące i ładne, zawsze jak zamawiacie tego typu rzeczy, to dobrze jest po prostu je przetestować i sprawdzić, czy na sto procent będzie to działać. Tak jakby co. Wyglądają na drogie, a kosztowały trzy złote siedemdziesiąt siedem groszy.
Czyli troszkę ponad złotówkę za jedno.
Jeśli tylko działają, to to jest dobry zakup, tak moim zdaniem.
Uuu, światełka! Totalnie zapomniałem, że to zamówiłem, a chciałem zobaczyć, bo wiele z tego typu światełek migocze w kamerze, a to są gaming lights i pytanie, czy mogą się nadać jako streaming lights. Elementów tutaj w środku jest znacznie więcej niż się spodziewałem. Wiesz, jak to wygląda? Jak hub U S B. Każdy ma, patrz ile U S B-ków. Sposób montażu jest dość specyficzny, bo mamy tutaj takie jakby złączki U S B. Łączymy heksagony, możemy je zamontować za pomocą samoprzylepnych rzepów na ścianie, bo tak ogółem to one się ze sobą mocno nie trzymają, ale jak podłączymy je do źródła zasilania, halo, cześć. Ja korzystałem z pilota, ale do zestawu jest też dołączona aplikacja.
Zmienia kolory. I to jest jakiś taki lepszy interfejs niż na pilocie.
Mnie ciekawi jeden fakt. Dajmy sobie na przykład taki kolor, pokażmy na ledy, zmień migawkę na szybszą. Znacznie szybsza jest?
Czy jedna pięćseta?
Czy one nie migają? No to powiem ci, jest tych trybów tutaj trochę, no ale jest taki problem, że raczej nadają się tylko na dyskotekę. Jeżeli chcemy mieć jeden pojedynczy przykładowo kolor, no, no to może to być fajny efekt, żeby zrobić sobie ozdobę do kadru. Zdradzę ci, to jest najdroższy produkt z dzisiejszego zestawienia. Zgadnij, ile kosztowały.
Najdroższy, czyli więcej niż dwieście złotych. Z trzysta?
dwieście trzydzieści.
Znowu przeceniłam.
Wykonanie jest takie, powiedziałbym, bardzo plastikowe, ale świeci ładnie i nie migocze. Przynajmniej z naszych testów tak wynika. Wrzucę to gdzieś do kadru. Dobra, bo tam już chyba niewiele zostało.
Coś małego teraz. <laughs> Coś do golenia włosów. Przetestujesz?
Pocieraj, okrężnymi ruchami.
A jak będę mieć taką dziurę?
Będziesz.
Troszkę ciągnie. O fuck. Czemu mnie na to namówiłyście? Jak ja teraz w krótkich spodniach wyjdę? Dobrze, że nie nagrywaliśmy tego w czerwcu, jak paczka przyszła. Ty, a te włosy też weźmie i w ten?
Nie, ziemniak!
<laughs>
Wiesz, ile mnie kosztowała gadka noga?
trzydzieści złotych?
dziesięć siedemdziesiąt dziewięć.
Dobra, już się tak nie martw. Masz, wylosuj sobie coś.
Wezmę nie żadną małą rzecz, wezmę tą, która jest tutaj największa. Aaaa, patrzcie na to, to jest to, o czym pamiętałem, że mam. Aż kopara opada. Jest cała instrukcja, jest kontroler, teraz potrzeba tylko baterii. W środku jest ogniwo trzy przecinek siedem wolta, natomiast w zestawie jest ładowarka do niego, a ja... Ła! Pana to! I ona sama kopie. Natomiast możemy przekręcać. Zarąbiste. Pana to! Dla fanów rzeczy, które są realne, mamy jeszcze jeden przycisk, który jak przyciśniemy, to odpala nam się silnik, który elegancko pracuje.
Ja jestem tym zafascynowana. <laughs> Ale widzę, że ty też.
Myślisz, że jest w stanie mnie przejechać?
Kładź się.
To jest bardzo dziwne uczucie. Uważam to za fajną zabawkę. Poszedłbym spać i zdjąłbym okulary. Nie powtarzajcie tego. Jesteśmy wytrenowanymi profesjonalistami. O, idę, muszę się położyć. Ała, spać. Ała, to no... To jest chyba głupie. Dobra, to są moje ostatnie okulary. To tych nie chcę zgubić, stracić. Ten efekt mi się nie znudzi. Za koparkę dałem sto sześćdziesiąt złotych i trafi do bratank siostrze.
Siostrzeńca.
Fajne, bo to jest jak autko zdalnie sterowane, ale ma więcej możliwości i ma wbudowane światło, które można zdalnie odpalać. Kupiłbym to jeszcze raz. Myślisz, że coś jeszcze zostało?
Co to jest?
To też sznurówki.
Ale tym razem nie gumowe, tym razem sznurówki. Ten agret jest zbyt grubiutki taki, żeby tu wesz wszedł. Sznurówki same w sobie są elastyczne, ale samo zapięcie jest takie, bym powiedział, jest, bo jest, ale bym powiedział, że ja bym na przykład z tego nie korzystał. Natomiast te oceniasz na ile?
Osiem.
Prawie dycha. Ale to, co mi się w nich podoba, chociaż sceptycznie byłem ustawiony do nich, na, w głowie byłem ustawiony sceptycznie, to to, że my tak naprawdę je raz spinamy i dlatego, że te sznurówki są elastyczne, to buta i tak jesteśmy w stanie łatwo zdjąć, łatwo założyć i całkiem nieźle trzyma się na nodze. W naszej torbie znajduje się ostatnia rzecz. Postaram się wytłumaczyć Madzi, co to jest. Wy będziecie mogli zobaczyć wcześniej. Jest to wykonane z silikonu. Można tego używać na przykład w kuchni. Ma zabezpieczyć, żeby owady na przykład nie weszły do czegoś, co pijesz. Co to może być?
Jakieś zabezpieczenie do kubka?
Do czegoś z węższą szyjką.
Z węższą szyjką niż słomka?
Nie, nie, w sensie niż słoik. Mać, dam ci jedno do ręki i powiesz, co to jest.
Do butelki. Zakłada się kapsel.
Tak, to są silikonowe kapsle. Wielokrotnie mieliśmy problem z tym, że jak piliśmy sobie na przykład oranżadę na zewnątrz, to nam wpadały tam muchy. Natomiast teraz żaden enigma tutaj się nie pojawi. Weźmy przykładową butelkę, która niekoniecznie ma kapsel, ale podobną wielkość, podobną szerokość. Możemy założyć, no i mucha nie wpadnie. Proste, skuteczne i dobre. Silikonowe kapsle sześć sztuk, pięć czterdzieści osiem.
Już dwie.
I to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wskaż, Mać, która rzecz tak na szybkości uważasz, że jest najfajniejsza.
Ledy.
Zdecydowanie. Coś, co świeci, ale ja w takim razie wskażę, że i nie mruga, nie migocze, natomiast ja uważam, że koparka jest wykopie, wy, wykokszona.
Mruga.
Wy, wy...
Wykopiasta.
Fajna jest, no popatrz się, tutaj nawet.
Zachowujesz się jak nas, nasz siostrzeniec. To ma wycieraczkę.
Że on by się... Z wami się żegnam, dwa inne filmy.
E, a, a ja nie wy... ja też chcę wybrać, halo. To o włos byśmy zapomnieli o Dagmarze.
Dwa inne filmy, cześć.